W nowych modelach B M W i Mini asystent cofania i asystent parkowania są standardem, tak jak tutaj w B M W X trzy. A jak go wywołać? Albo naciskając, y, bieg wsteczny, albo naciskając przycisk z literką P, jadąc na przykład do przodu, trzymając się blisko samochodów po tej stronie, po której chcemy zaparkować, nasz samochód po chwili znajdzie wolne miejsce do zaparkowania i wtedy naciskając przycisk, na przykład ten, który mamy tutaj, nasze auto bardzo łatwo, bardzo prosto samo zaparkuje w tym miejscu, czyli pomiędzy dwoma nowymi modelami Mini. My tylko obserwujemy otoczenie i w razie czego ingerujemy, czyli na przykład naciskamy przycisk hamulca, ale nasz samochód sobie sam z tym wszystkim świetnie poradzi. Jak widzicie, widzimy wszystko w czujnikach i tak to właśnie wygląda. A po więcej takich poradników odsyłam Was na Bawaria Motors T V, playlistę z poradnikami. Do zobaczenia.